Trenerze, przyjechaliście do Chełma jako, jako faworyci. Spodziewaliście się porażki?
Znaczy, czy faworyci? Nie wiem, ciężko powiedzieć, czy faworyci. Mamy pierwsze miejsce, owszem, graliśmy kilka fajnych spotkań. Dzisiaj też zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Szkoda, że przy pustych trybunach, naprawdę, bo, bo ten mecz stał na, na całkiem przyzwoitym poziomie drugoligowym. Zagraliśmy no, poprawne spotkanie. No, ciężko teraz mam na analizę tak na szybko, na gorąco, bo jednak te emocje były siedemnaście piętnaście w tiebreaku, to, to praktycznie pierwszego tiebreaka graliśmy takiego w tym roku wyrównanego. Dużo, naszym dużą, no, tą różnicę rzeczywiście Jędrzej wprowadził tą zagrywką w tym tiebreaku, troszeczkę nas tam sponiewierał, nie udało nam się go też w końcówce zatrzymać. Tak jak mówię, my nie wybieramy tutaj, zrobiliśmy już swoje, mieliśmy nagrać sobie czwórkę, mamy bardzo młody zespół, średnia wieku jest dwadzieścia jeden lat, oni się dopiero uczą grać w siatkówkę, są studentami, nie mamy jakichś większych celów, gramy teraz tylko i wyłącznie dla siebie, a kogo nam życie przyniesie teraz w playoffach, czy to będzie Chełm, czy to będzie Jasło, czy to będą Kozienice, to te trzy zespoły są naprawdę tak bardzo wyrównane, że tu każdy z każdym może wygrać, będzie dyspozy- dyspozycja dnia, jakieś przygotowanie mentalne, może doświadczenie rzeczywiście, bo doświadczenie tam jest po, powiedzmy po, po stronie Chełma, ze względu na to, że ci zawodnicy rzeczywiście są ograni i być może troszeczkę zimnej krwi nam w trzecim secie brakło, bo mieliśmy chyba piłkę meczową w biurze, nie udało się jej skończyć bez bloku jeszcze, no, trudno.
Osiągnęliście już naprawdę wszystko w rundzie zasadniczej. Jakie plany na, na kolejne mecze? Czy to będą mecze przygotowujące do playoffów? Czy, czy, czy chcecie ligę skończyć z jak największą liczbą zwycięstw?
Nie, gramy do końca, nikogo nie, nie będziemy tutaj myśleć, z kim chcemy grać, z kim nie chcemy grać. To, co życie nam przyniesie, to, co nam sport nam da, to, to, to z tym będziemy musieli się pogodzić i do tych meczy przygotować. Tak jak mówię, czy to będzie Chełm, czy to będzie Jasło, wydaje mi się, oby to się nie skończyło w trzech meczach, tylko żeby było cztery pięć spotkań dla tych młodych chłopaków, będzie to wartościowe takie, powiedzmy, no, doświadczenie nabyte kolejne. Być może się uda. No, chcielibyśmy pojechać na półfinał, zakończyć tam sezon jakimś fajnym turniejem. Być może, nie wiem, awansować dalej, ale to nic się nie stanie, jeżeli tam, powiedzmy, tego półfinału nie ugramy, bo tak jak mówię, ugraliśmy już praktycznie to, co założyliśmy się przed sezonem, a wszystko, co się uda więcej, to będzie tylko i wyłącznie happy end dla nas.
Jak trener ocenia, który mecz był lepszy w waszym wykonaniu? Ten poprzedni z naszą ekipą, czy, czy ten dzisiejszy, bardzo ciężki?
Wydaje mi się, że to spotkanie zagraliśmy lepiej. Chełm u nas też nie zagrał tego, co zagrał dzisiaj u siebie.
Tak jak mówię, no, Jędrzeja wprowadza Sławek tutaj na wszystkie sposoby, troszeczkę rotował, ja też troszeczkę rotowałem. Zobaczymy, no. Wydaje mi się, że to spotkanie zdecydowanie było lepsze i tak naprawdę rzut monetą zadecydował, kto to spotkanie wygra. Więc play-offy powinny być ciekawe.
Okej, dziękuję i życzę, żebyśmy się spotkali na, w playoffach. Do zobaczenia.
No, do zobaczenia.